Witam w kolejnym filmiku. Chciałbym zaprezentować całkiem coś innego, mianowicie coś takiego. Jest to dzielnik mocy. Do tego dzielnika chcę podłączyć generator kwarcowy 100 MHz i rozdzielić sygnał na dwa kanały. Dzielnik mocy jest zaterminalowany dwoma terminatorami. Na wejście podamy sygnał 100 MHz. To chwilkę potrwa, zanim po prostu się wezmę, podłączę. Bo muszę rozpiąć co nieco. Chwilę. To musi potrwać chwilę, przepraszam, ale po prostu mam kiepskie warunki. Wyłączmy pomiary automatyczne. Włączmy drugi kanał. Podłączmy generator. To musi potrwać sekundki, bo naprawdę mam ciężkie warunki techniczne. Momencik. Coś poszło nie tak.
Jeszcze raz muszę podpiąć. A i żebym widział, co robię, muszę okulary założyć. O. Mamy rozdzielony sygnał. W kanale drugim też musimy ustawić 200. Mamy dwa sygnały. Ja pozwolę sobie jeden sygnał wyłączyć i zmierzyć go. I teraz chwilunię. Weźmiemy kalkulator. Na początku, jak sam generator podłączyłem, to miałem 1,18 peak to peak. 1,18 podzielić na 2, prawie 6, 0,59. No mamy, no trochę nam ta amplituda skacze, ale mamy 600, no 608 mV peak to peak. Czyli sygnał podzieliło nam na 2. Do czego taki po prostu dzielnik się używa? No jeśli mamy, ja tutaj może pokażę, tu są dwa terminatory. Jeśli chcemy podłączyć dwa urządzenia, przepraszam za kamerę, dwa urządzenia o impedancjach wejściowych 50 ohmów, to jeśli połączymy je równolegle, w szeregu, ale to będą równolegle rezystory, to wypadkowa będzie 25 ohmów. Tak dobrze liczę w pamięci. Wtedy po prostu będzie niedopasowanie impedancji. Ta amplituda lekko skacze, bo ja tak naprawdę nie wiem, jakim napięciem generator kwarcowy zasilać. Ja go zasilam napięciem 12 V. Prawdopodobnie za niskim, ale nie chcę ryzykować spalenia generatora.
W bądź razie podzieliło nam sygnał na dwa równe sygnały. No i wracam do tematu. Kiedy po prostu, ja może sobie usiądę, mamy analizator widma, czy dwa analizatory widma byśmy chcieli połączyć do jednego sygnału, by porównać ich wskazania, to nie możemy tego zrobić równolegle, jeden i drugi razem, no bo impedancje się nie będą zgadzały. Sumują się, no i można sobie wyliczyć, to będzie chyba 25 ohmów. 50, 50 równolegle to będzie 25, tak? Dobrze liczę, a może źle liczę, już nieważne. Będzie niedopasowanie. Żeby to po prostu zrobić, bo analizator widma ma wejście 50-ohmowe, trzeba użyć dzielnik mocy. Jeśli byśmy chcieli na przykład podłączyć watomierz do linii pomiarowej, na której mamy analizator widma zapięty przy okazji, musimy użyć dzielnik mocy, inaczej po prostu te impedancje nam się nie będą zgadzały. Będą odbicia w sygnale, będzie sygnał stłumiony. Ja tu używam terminatora 50 ohm, więc sygnał jest, to no, powiedzmy tak łopatologicznie stłumiony. Jest obniżona wartość, bo jest obciążony sygnał. Gdybyśmy nie użyli terminatorów, sygnał miałby większą amplitudę. A jakbyśmy użyli dwa terminatory równolegle, czyli wypadkowa z 50 i 50 ohmów, to jeszcze ten sygnał będzie bardziej stłumiony. No ja kupiłem ten dzielnik mocy, bo okazał się no po prostu za parę złotych, więc po prostu zaryzykowałem, kupiłem sobie. Pochwalę się we filmiku nim. Jeszcze zakupiłem generator kwarcowy 440 MHz. Zobaczymy, co ten oscyloskop podoła. No ja podłączałem do tego oscyloskopu 250 MHz przez dzielnik, przynajmniej nie dzielnik, tylko przez mnożnik częstotliwości, mając 500 MHz, no oscyloskop dawał radę wyświetlić ten sygnał. No musiałem pokręcić poziomem wyzwalania, ale podejrzewam, że już ten sygnał był po prostu, no, on był zdeformowany przy okazji, powiem. Nie przypominał sinusa, ale nie wiem, czy jest to wina oscyloskopu, że już nie dawał rady, czy po prostu taki sygnał wychodził z podwajacza.
Układ jest bardzo prosty, generator kwarcowy, beczka, przejściówka SMA, dwa przewody zakończone SMA, terminatory, tu nie ma nic po drodze innego. Wyłączmy pomiary, włączmy. Mamy po prostu, będzie teraz równo. Tu brakuje mi, że jak nacisnę przycisk, to automatycznie po prostu wraca do środka linia zerowa. Tu trzeba sobie już ręcznie pokręcić. W Syglencie jak nacisnę, to jest zawsze wyśrodkowanie. Tu niestety tego nie ma. Mamy dwa sygnały równe w amplitudzie, w częstotliwości. Podzielone po prostu. Dzielnikiem mocy. No pochwalę się, że jeszcze zakupiłem wzmacniacz od 1 MHz do 500 MHz. To jest demontaż jakiegoś urządzenia wysokiej częstotliwości, czyli będzie przy okazji możliwość sprawdzenia, jak wzmacnia taki sygnał. Podłączymy generator kwarcowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak ten sygnał wzmocni. Pokazywałem mnożnik częstotliwości, pokazałem dzielnik częstotliwości, taka zabawa troszkę wyższą częstotliwością. No nie mam analizatora widma, w tym roku się chyba dorobię go w końcu. Oscyloskop 300 MHz. No daje radę powyżej, no ale po prostu też nie wiadomo, ile jest w tym przebiegu prawdy. Jeśli nie mamy jakiegoś naprawdę źródła referencyjnego, że możemy zaufać, że tam jest czysty sinus, wychodzi sinus i obserwujemy na oscyloskopie sinus i mamy częstotliwość, powiedzmy tam 500 MHz, to wiemy, że oscyloskop nam wyświetli, synchronizuje powiedzmy. O, tu muszę wszystko robić ręcznie. Tu nie ma przycisku, że jak wkliknę enkodera, to po prostu nam wyzeruje. A to byłoby wszystko na ten filmik. Jeśli ktoś wytrzymał, to mu gratuluję jak zwykle. Pozdrawiam i do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.